Czternaste emerytury już płyną do seniorów. Dodatkowe świadczenie złagodzi im efekty wzrostu cen spowodowanego globalnymi wstrząsami gospodarczymi.
To jest zawijacz, rekord inflacji zawinięty w podwyżki emerytur, połączony z odwracaczem, winni są inni. A dalej będzie, jak zwykle, zohydzacz.
Temat próbuje politycznie wykorzystać Donald Tusk, choć sam przed laty jako premier w czasie kryzysu gospodarczego zamiast programów wsparcia dla Polaków wprowadzał podwyżki podatków i przepisy ułatwiające zwalnianie ludzi z pracy.
Wypłata czternastych emerytur ruszyła. Takie świadczenie dostanie dziewięć milionów emerytów i rencistów. Czternastkę w pełnej wysokości, czyli tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych brutto, dostaną wszyscy emeryci, których standardowe świadczenie nie przekracza dwa tysiące dziewięćset złotych. To zdecydowana większość seniorów.
Ale tej wiadomości w wiadomościach nie było.
Czternastka przyda się seniorom zwłaszcza teraz, gdy przede wszystkim z powodu globalnego kryzysu energetycznego i załamania światowych łańcuchów dostaw inflacja jest na podwyższonym poziomie.
Podwyższonym? Na rekordowym.
W październiku ceny wzrosły o sześć i osiem dziesiątych procent. W Stanach Zjednoczonych inflacja wynosi pięć i cztery dziesiąte procent, czyli najwięcej od trzynastu lat. Z kolei w Niemczech, słynących z ostrożności w polityce monetarnej, ceny rosną w najwyższym tempie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
A w Polsce od dwa tysiące pierwszego, ale nie w wiadomościach.
Ceny energii w Europie winduje skok kosztów praw do emisji dwutlenku węgla. Unia Europejska chce rozszerzyć system handlu tymi prawami na transport i budownictwo. Wzrost cen energii w Europie to także efekt gry politycznej i manipulacji rynkowej Gazpromu.
Władimir Putin i Gazprom nie uzupełnili zapasów gazu po mroźnej zimie.
Polska po doświadczeniach z zakręcaniem kurka z gazem przez Rosjan cały czas utrzymuje pełne magazyny surowca. Także teraz działa przewidująco, wzywając Brukselę do traktowania energetyki jądrowej na równi z innymi zielonymi źródłami.
Odwracacz już był, czas na zohydzacz.
Teraz Donald Tusk próbuje politycznie wykorzystywać temat inflacji. Szef P O twierdzi, że rząd powinien wprowadzić zerowy V A T na źródła energii.
To jedyny moment, kiedy uważni widzowie wiadomości mogli dostrzec, jak rosła inflacja w tym roku.
A przecież Donald Tusk, gdy był premierem, w kryzysie podniósł główną stawkę V A T do dwudziestu trzech procent. Także za jego rządów miał miejsce poprzedni szczyt inflacyjny. Ceny wtedy rosły tylko nieco wolniej niż teraz.
Nieco wolniej? Wolne żarty. Wtedy ceny wzrosły o pięć, a nie o siedem procent, czyli o dwa i pół procent przez rok. Obecne tempo to ponad cztery procent w dziesięć miesięcy.
Ale ówczesny premier zarzekał się, że nie ma żadnego wpływu na ich poziom.
Gdyby rząd miał guziki, na jednym byłoby napisane niskie ceny żywności, a na drugim wysokie, to ja bym nic innego nie robił, tylko bym naciskał ten guzik.
Choć dziś na przykład ceny paliw znalazły się nieco powyżej poziomów z czasów rządów Tuska, to od tego czasu wyraźnie wzrosła siła nabywcza Polaków.
Płaca minimalna jest dwa razy wyższa niż w poprzednim szczycie inflacyjnym, a przeciętne wynagrodzenie brutto wzrosło o prawie dwa tysiące czterysta złotych. Według ekonomistów, gdyby polityka rządów Tuska do dziś została utrzymana, Polacy zarabialiby dużo mniej, a inflacja ze względu na globalne czynniki byłaby taka sama. W przypadku wyborczego zwycięstwa temat inflacji i rzekomych problemów gospodarczych kraju może stać się dla Donalda Tuska pretekstem do powrotu polityki wiecznego zaciskania pasa, czyli likwidacji programów społecznych, podwyższenia wieku emerytalnego czy wyprzedaży spółek Skarbu Państwa. Damian Diaz, Wiadomości.
No, ostro poszli, chociaż właściwie jak co dzień. Dziękuję bardzo. Andrzej Krajewski.